Siemano kolano, z tej strony BENY, witam was w kolejnym odcineczku na stronce C S G O Skins. Jak sami dobrze wiecie, strona lootboxowa, strona dla osób pełnoletnich tylko i wyłącznie. Jeżeli macie poniżej osiemnastu lat, to ani mi tutaj, żebyście się nie pojawiali. E, No i co, na samym starcie zostawcie lajka, zostawcie suba. Jak już wejdziecie na stronkę, to możecie użyć mojego kodu BENY, będzie mi niezmiernie miło. E, A ja w zamian za to daję wam tutaj możliwość do zgarnięcia Hyper Bestii, M cztery, P dwa tysiące. No, sami wiecie, jak to wygląda. No i co? Mamy dzisiaj... A, musimy najpierw tutaj sprzedamy kałaszka i Glocka. Mamy sto siedemnaście balansu, także może coś się uda z tego wykręcić. Zacznijmy jeszcze od Daily Case'a, którego też ma-, macie do otwierania na stronce. Także nawet nie musicie nic wrzucać tutaj, żeby wam, żeby móc otworzyć skrzyneczkę. No ale z tego to za wiele nie ma. No i co? Mamy sto siedemnaście, sto siedemnaście. Może spróbujmy takie słabsze. O, trzy na przykład. Ultra case'y i na, od razu na buście. Co to będzie? No niestety nic z tego nie będzie, ale próbujemy jeszcze raz. Próbujcie swoich sił, bawcie się tym, możecie tutaj wejść, zabić swój czas. No, przy niczym innym tak szybko czas nie leci jak przy tym. Także warto, warto próbować, a może nawet coś do was skapnie z tego. No tutaj mamy plecki, dobra. Palimy wroty stąd, bo, bo nam zabrało. Ale może military case'a na buście. Pojedynczo. Oj, mało zostało, mało, mało, mało. Bardzo mało. Nawet nie wiedziałem, że tak szybko to zleci. Niestety nie jest łaskawe, ale może odbijemy na, na batlach. O, no i to już lepiej. Pójdziemy na battle. Zobaczymy, co tu jest. Za piętnaście wchodzimy. Czy on nam tutaj dołoży, dorzuci jakieś boty, czy nie? E, oczywiście możecie słyszeć jakieś różne dziwne odgłosy w tle, bo sąsiedzi nie są łaskawi. Oj, ale mam nadzieję, że tego nie będzie słychać. Dobra, kolega nam tutaj chyba śpi, my opuszczamy tę bitwę, nie będziemy czekać. Bierzemy, skopiuj bitwę i tworzymy ją sami. Cyk. I wrzucimy sobie najwyżej boty. Dobra, dołączył nam tutaj ziomas Pepa, świnka Pepa. Owe, owe to poszło dla nas. No i co, bot Alex wydrę trafia. Na razie średnio, średnio, ale, ale to jest jeszcze cztery skrzynki, także ja upatruję tutaj swoją szansę pewnie w ostatniej. Mam taką przynajmniej nadzieję. O, i wydra. Dobra, my też mamy wydrę. Każdy ma swoje zwierzątko. O, M P pięć. Dobra, jest jeszcze lekki zapasik. No i pięć siedem, mówiłem, ostatnia skrzyneczka jest dla nas. Cyk, pięknie, o to chodzi. Tak chcielibyśmy zawsze kończyć. No i co? Mamy tutaj jakieś ciekawe coś, coś ciekawego mamy. Chyba licho, licho jest.
Także stworzymy swoją. I na buście damy ultra case'a, medium case'a, może tego eventowego i jakąś jedną zwykłą, żeby dobić do trzech dych. Hmm, military case'a i to będzie wsio. I wchodzimy w to dwa na dwa, a nie, dwa na dwa to raczej nie odda. I dawaj to normalno. Czy nam tutaj ktoś będzie chciał się sprawdzić? Pszczoła Mario i, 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 i dodamy bota, który ma najmniej procent wygranych. Uuu, dobra, bota Alex. Nie będziemy tego analizować. I co będzie, co będzie? No, my tutaj mamy potężny gana, potężnego, potężną krowę, tak? Jest grubo, jest tłusto, no ale bot Alex nas, kurde, po co ja żem go wrzucił? No i bot Alex, no i bot Alex. No bo jakby, że inaczej, no. I bot Alex nas okradł. No to niezły klops. Dobra, mamy tutaj jakąś bitwę o, za sto, nie mamy tyle. Fucking. Dawaj, tą skopiujemy. I wchodzimy w to na y, underdogu cztery. Utwórz bitwę. Wrzucimy tu jakieś bambików. Czy nam jakiś bambik dojdzie? Czy nie ma tu już odważnych? Nikt nie ma big balls? No cojones? Okej. Dodajmy bota losowo. I co? I underdog. Także mam nadzieję, że boty będą trafiać tak jak w poprzedniej bitwie bot Alex. No i my to sobie przygarniemy, bo by było sympatycznie, no. Fajnie, fajnie by było mieć jak najwięcej. A jeszcze jak macie dużo skinów do wyboru i można je dla siebie. Czego chcieć więcej? Czego, czego oczekiwać więcej? No my tutaj trochę żeśmy nadgonili, niepotrzebnie zupełnie. No i kałachem chyba wyprzedzamy. No właśnie, wyprzedzamy bota Adriana. I Michaela w sumie też. Ale tu bot Michael jest w naszym zasięgu. M P siedem, M P pięć, no M P pięć droższe. Kurde, śniegiem sypie, nie da się jechać na drogach, jest tragedia. Nie da się jeździć w taką pogodę. Także trzeba uważać na taką pogodę i żeśmy przegrali. Prawie, prawie thousand do zgarnięcia był. Dobra, pójdziemy na skrzynki. Mamy pięć dych, pięć dych. To otworzymy lowly case'a. Może tu upatrujemy swoją szansę. Czy lowly case nam odda? Chyba nam nie odda. Ale S G. Ale nie zabrał tak, jakby mógł. No i teraz chyba jest M P dziewięć i teraz będzie chyba gorzej. A nie, podobnie, no dobra, podobnie. I dawaj, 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 przeskocz na uspa. No i klasa, o to chodzi. Uspek, usp oddaje.
Jeszcze raz próbujemy i może, może coś na jakąś przeskoczymy na inną. Lowly case nam trochę zabrał. Wchodzimy na, na tą. Cyk. Za szesnastaka. P dwieście pięćdziesiąt, no ale to chyba nie będzie. Nie będzie dobrze, nie wiem. Oj. Połowę oddało. Ale tutaj ta wupka, no, ta wupka chyba, chyba odda. No, powiedzmy. Ale nie ma co się poddawać. Ten Deagle, Serpent Strike, on ogólnie ładny skin. Bardzo fajny. Miło by było mieć go w swoim posiadaniu i, i taką armatą za siedemset postrzelać. No i shotgun też jest sympatyczny. Dobra, przeskoczmy na slime'a. Dawaj slime'a. Mamy same zielone. To jak jest zielono, to znaczy, że są dolarsy, więc próbujemy. Bison, Fuel Road, Rod. Nic z tego nie będzie. Kolejny raz Bison do kolekcji. Chyba otwieramy jakąś farmę albo zoo. Jeszcze nie wiem, ale można to nad tym się zastanowić. No jakby tam fosfora dało, ale C Z K Eko zobaczmy. Fatalnie. Dobra, slime nie oddaję. Idźmy na gigabułę. Gigabuła, teraz sezon na maka, to, to może będzie i smak ak. Akacz. No i fajnie. Akacz oddał. Stój, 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 zatrzymaj się na tym kałachu. Dobra, dobra. Aczkolwiek ten by był lepszy. O, proszę, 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 proszę. Gigabuła. Jeszcze do niej wrócimy, jak będzie koniec. Jak będzie taka potrzeba, to do niej wrócimy. Mamy pięćdziesiąt dziewięć. Spróbujemy tego Golden Coila. Ostatnio się prawie udało. O i niestety się nie udało. Dobra. Może jeszcze spróbujemy. Chociaż ja wiem, wróćmy do tej gigabuły, bo jak coś działa, to nie ma sensu tego zmieniać, pamiętajcie. Jest na piłce. O, o, o! White Fire. Hit. No hit. Jak coś działa, to nie ma sensu tego zmieniać. Tak jak mówiłem. Cyk. I patrzcie to. I próbujemy to zrobić. Próbujemy to zrobić. Zróbmy tak. Mm, mamy dwieście dziewięćdziesiąt. Dawaj tą. Dawaj tą. Dawaj tą. I chuj z tego było. No i kurwa, zachłanny traci dwa razy, no. Jak zawsze. Dobra. Mm. All-in dwieście czterdzieści. Anarchy Case. Jadą. Jeszcze zostanie w razie czego na gigabułę i chyba tak będzie trzeba wrócić do tej gigabuły. Ajajajajajajajaj. Dobra, wróćmy do gigabuły. Cyk. I próbujemy. Może na buście gigabuła by spróbowała.
Dobra, a spróbujemy. Giga była na buście. Giga była na buście. Giga gówno. Hmm. S G, no nie podoba się. I co my tu mamy? Handgun. No, wiem, że handgun, ale nie chcemy. Nie chcemy takiego handguna. Próbujemy one more time. P dziewięćdziesiąt, Neon Queen. Neo Queen, Neo Queen. Serce mnie boli, jak na to patrzę. Serce mnie boli, jak na to patrzę. Nawet nie ma już na boosta. A mogło być tak pięknie, no. Dragon Tech i chyba musimy się pożegnać. Chociaż jeszcze mamy czternaście. Czy na case battle'u tutaj dobijamy tutaj. Dwie skrzynki. Quick draw case. Medium case. I co? I na razie zgarniamy to. Dobra, lecimy, lecimy, nie śpimy. Są jeszcze nadzieje. Warto, warto walczyć. No i chuj. I co mi po tej walce? Dawaj, za... Mamy tu jakąś tanią battle? Dawaj. No i patrz, jak szybko doszedł ty, ten battle po jednej skrzynce. Hit. Co to będzie? Nawet tu jesteśmy w plecy. No i dobra, no i dobra. Ostatni, ostatnia nadzieja. Nadzieja umiera ostatnia. I co? I pięć siedem. A nawet nie. M P siedem. No i co? No musimy się chyba pożegnać, no. Tyle, tyle nas widzieli. Pamiętajcie używać mojego kodziku BENY. Macie dwa złote dziesięć groszy na start, dziesięć procent bonusu przy każdym doładowaniu, przeróżne metody płatności. No i co? Bawcie się tym i to by było na tyle. Do następnego. Nara.